Przed rozpoczęciem budowy zaczynamy też tworzyć harmonogramy. Różne są etapy, na przykład od fundamentów, przez ściany nośne, działowe, stropy i później dachy. I tak widzimy tutaj elewację dookoła. I wtedy wpisujemy sobie to w naszą siatkę harmonogramu, zakładając sobie tam kilka tygodni na fundamenty z stanem surowym, na elewację też kilka tygodni i tworzy się nam cały zbiór harmonogramu, których spróbujemy w trakcie budowy realizować. Czasem się zdarza, że mamy opóźnienia albo przyspieszamy. Zależy też od pogody, od trudności wykonywania naszych prac. Jak widzimy, nawet mamy płytkę elewacyjną, deski odciskane. Też są to tematy, które wiążą się z pogodą. Mimo że w trakcie realizacji zdarzają się poślizgi, to i tak klienci dostają mieszkania w terminie. Osiedle Róży Wiatrów nieustannie się rozrasta, dzięki czemu zawsze tu jesteśmy, zawsze nas znajdziecie i zawsze służymy pomocą.